Jak nauczyć się języka obcego? Kluczem jest Twoje nastawienie. Nazywam się Marcin Czapla, jestem założycielem zespołu Grow Every Day, w którym uczymy języka angielskiego w sposób dostosowany do Twoich potrzeb i osobowości. Pokazujemy, jak dzięki właściwemu podejściu uzyskać szybsze efekty w komunikacji. W dzisiejszym filmie przedstawię Ci, jak ważne jest Twoje nastawienie do popełnianych błędów i jak od samego początku podchodzić do nauki języka obcego, by szybko zobaczyć postępy. Większość z nas od dzieciństwa wychowuje się w przekonaniu, że należy unikać błędów. Boimy się, że inni mogą nas negatywnie ocenić, przez co wolimy nie podejmować ryzyka i pozostawać w strefie względnego bezpieczeństwa. Nie wychodź przed orkiestrę, siedź w kącie, a znajdą cię. Słyszymy takie hasła wielokrotnie. Czasem w skrajnych przypadkach jesteśmy dosłownie jak ten Syzyf, który wciąż toczy kamień pod górę i mówi, może i robota jest ciężka, ale przynajmniej pewna. Przyzwyczajamy się do myślenia, że lepiej nie wyobrażać sobie za dużo, bo wtedy nasze rozczarowanie będzie większe. Tymczasem na dnie naszej duszy tli się wiele marzeń, które z wiekiem niestety uczymy się głęboko chować. Jednym z takich marzeń może być płynna komunikacja w języku angielskim, która otworzyłaby przed nami wiele nowych możliwości i przyniosła masę satysfakcji. Zapisujemy się więc na lekcję języka angielskiego. Ale odezwanie się w obcym języku na tyle nas stresuje, że odpowiadamy na pytania prowadzącego jednym słowem, najwyżej jednym zdaniem i w efekcie przez całą lekcję wypowiadamy zaledwie kilka zdań. Nie daj Boże, nauczyciel skoryguje nasz błąd, wtedy już całkowicie milczymy, boimy się odezwać. Liczymy, że pewnego dnia będziemy znali już wszystkie te słowa i wszystkie zasady, a wtedy zaczniemy swobodnie mówić. Niestety zupełnie tak to nie działa. Aby nauczyć się pływać, musimy wchodzić do wody i próbować się na niej utrzymać. Aby nauczyć się jeździć na nartach, trzeba je założyć i łapać równowagę, a potem spróbować zjechać ze stoku. Nie nauczymy się praktycznych umiejętności, oglądając, jak to robią inni. Możesz oglądać mecze piłkarskie przez cały dzień, ale nie sprawi to, że będziesz lepiej grać. Dlatego teoria i praktyka to zupełnie dwie różne rzeczy. Rozumienie a własne działanie to dwie różne dziedziny. Aby nauczyć się komunikować w języku obcym, wystarczy tak naprawdę próbować rozmawiać z ludźmi w odpowiednio dużej ilości.
Na swojej drodze w biedniejszych krajach spotkałem wiele osób, które nie były nigdy na lekcji angielskiego, a potrafiły swobodnie rozmawiać w tym języku. Oczywiście popełniali przy tym błędy, ale ich komunikacja była płynna. Jak to możliwe? Okazuje się, że po prostu nie traktowali swoich błędów jako powodu do wstydu. Skupili się na tym, aby osiągnąć zakładany cel, czyli by rozmówca wiedział, o co im chodzi i żeby oni wiedzieli, o co chodzi rozmówcy. I takie podejście jest najbardziej naturalne. Język służy do komunikacji. Nie do tego, żeby się pokazać, zaimponować czy dobrze wypaść, tylko do tego, żeby znaleźć porozumienie z drugim człowiekiem. Niestety dla wielu z nas błędy to powód do wstydu. Ledwie otworzymy usta, a już czujemy wzrok ludzi, którzy tylko czekają, by przyznać nam noty i podkreślić na czerwono wszelkie niedociągnięcia. To nas paraliżuje. Jesteśmy tak mocno zakorzenieni w porównywaniu się, że odbiera nam to całkowicie luz i ogranicza nasz potencjał w tych dziedzinach, które wymagają swobody i kreatywności. A właśnie taką dziedziną są na przykład języki obce. Rozmawiając po angielsku, zamiast skupić się na rozmówcy i chcieć się czegoś dowiedzieć na jego temat, próbujemy sami siebie pokazać z jak najlepszej strony. W efekcie jesteśmy usztywnieni, zestresowani i czujemy, że wypadamy całkowicie źle. Jestem przekonany, że nawet nasi sportowcy często osiągają słabsze wyniki przez to, jak wielką presję nakładają sami na siebie. Widać to choćby w grze naszej reprezentacji. Bardziej skupiamy się na tym, żeby nie popełnić błędu, niż na tym, żeby zrobić coś ekstra, zaskoczyć przeciwnika, zagrać odważnie i dać kibicom trochę radości. Jeśli chodzi o komunikację, w języku angielskim największe postępy robią ci, którzy chcą mówić jak najwięcej i jak najczęściej. Ledwie nauczą się kilku słów, a już próbują układać je w zdania. Popełniają błędy, ale nie przejmują się nimi, bo wiedzą, że to naturalny proces, a z czasem tych błędów będzie coraz mniej. My, którzy boimy się zabrać głos, często doszukujemy się negatywnych cech u osób, którym przychodzi to łatwiej. Osoba odważna, śmiało sięgająca po swoje marzenia, staje się nagle obiektem drwin, zawiści, uszczypliwości. Tak jakby to, że próbuje się rozwijać, odbierało szansę innym. Takie są nasze nawyki, ograniczenia i słabości. Myślę jednak, że dzisiaj nadszedł czas, żeby się z nimi rozprawić. Odpowiedz sobie na pytanie, co jest ważniejsze? Obawa przed oceną innych, czy samorealizacja, własny rozwój i szczęście?
Czy będąc u kresu swojej ziemskiej przygody powiesz sobie, nie mogłem spełnić swoich marzeń, ponieważ nie spodobałoby się to innym? A może lepiej powiedzieć, spełniłem większość swoich marzeń, nawet jeśli na początku nie miałem wsparcia otoczenia. Prawda jest taka, że realizując siebie, dajemy innym ludziom pozytywny przykład. Chociaż nam tego nie powiedzą, stajemy się źródłem inspiracji i dajemy im siłę, aby sami również nabrali odwagi do działania. Czy pozwolisz, byś nie nauczyła się angielskiego tylko dlatego, że bałaś się oceny innych ludzi? Jeśli za kilka lat twoje wnuki zapytają cię, dlaczego nie mówisz po angielsku, powiesz, że nie miałaś talentu, miałaś złych nauczycieli, a może nie miałaś czasu. A może lepiej, gdy zapytają, jak to zrobiłaś, że nauczyłaś się tak płynnie mówić. Uwierz mi, języka obcego nie uczą się tylko osoby wybitnie inteligentne, uzdolnione i przebojowe. Uczą się go ci, którzy próbują i się nie poddają, akceptują swoje błędy jako naturalną część procesu i utrzymują pozytywne nastawienie. Ci, którzy wiedzą, że to praktyczna umiejętność, tak jak na przykład gra na gitarze. Nie musisz grać jak Santana, ale gwarantuję ci, że jeśli usiądziesz przy ognisku i zagrasz kilka piosenek swoim znajomym, poczujesz wielką satysfakcję. I to samo dotyczy języka angielskiego. Żeby się dogadywać, musisz po prostu jak najwięcej mówić. Słowo po słowie, zdanie po zdaniu. Gdy tylko pojawi się okazja, zamień z kimś słowo po angielsku. Wykorzystaj każdą szansę, by nazywać i opisywać rzeczy wokół siebie. Otwórz się na drugiego człowieka. Mów swojemu nauczycielowi wszystko, co przyjdzie ci do głowy. Przecież to ty uczysz się języka i od ciebie w głównej mierze zależy powodzenie tej misji. A teraz, jak budować wewnętrzną siłę? Choć jestem pełen krytycyzmu, nadmiernego perfekcjonizmu i lęków, to wiem, że one działają przeciwko mnie. Chcę się z nich wyzwolić. Dlatego muszę robić wszystko, żeby siebie wzmacniać od samego początku, żeby odpierać swoją tarczą negatywne myśli. Moje zadanie polega na tym, żeby ignorować ten negatywny głos w mojej głowie, który próbuje podciąć mi skrzydła. Chcę się nauczyć angielskiego i wiem, że mój sukces zależy od mojego nastawienia. Jeśli tylko się nie poddam, to się go nauczę. Jedynym moim przeciwnikiem jest mój wewnętrzny krytyk. Jeśli go pokonam, osiągnę sukces.
Wiem już, że tak naprawdę im więcej błędów popełnię, tym szybciej nauczę się mówić, ponieważ liczba błędów jest tym większa, im więcej próbuję powiedzieć. Jeżeli chcę się nauczyć komunikacji, moim priorytetem jest mówienie i pisanie, więc skupiam się maksymalnie na produkowaniu jak największej liczby słów, a następnie zdań w języku angielskim. Jeśli potrzebuję więcej rozumieć, to wtedy słucham muzyki z włączonym tekstem, oglądam filmy z napisami. Mogą być to też filmy polskie z napisami angielskimi. Słucham podcastów, czegokolwiek, co jest przynajmniej w miarę ciekawe dla mnie. Cieszę się każdą próbą, każdym słowem i każdym zdaniem, które wypowiadam, bo wiem, że jestem coraz bliżej sukcesu. Z każdym tygodniem będzie mi łatwiej, bo im więcej potrafię, tym więcej mam satysfakcji i łatwiej mi się zmotywować do podjęcia kolejnych działań. Jeśli ktoś mi dokucza, rozumiem, że widocznie ta osoba nie spełnia swoich marzeń i mówi tak, żeby ulżyć swojej frustracji. Uwierz mi, nikt, kto aktywnie spełnia swoje marzenia, nie ma czasu ani ochoty na podcinanie skrzydeł innym. Raczej stara się ich wspierać. Moim marzeniem jest stworzenie słowomierza, czyli urządzenia, które liczy wypowiedziane przeze mnie słowa w języku angielskim. Dzisiaj wielu z nas korzysta już z krokomierza. Dużo mówi się o tym, że powinniśmy robić kilka tysięcy kroków dziennie, ale przecież samo robienie kroku nie jest, robienie kilku tysięcy kroków nie jest niczyim marzeniem. Po prostu mamy przekonanie, że taka liczba kroków da nam zdrowie i dobrą kondycję. Tak samo będzie działał słowomierz. Jeśli codziennie wypowiesz kilkaset słów w języku angielskim, twoja umiejętność komunikacji będzie na coraz wyższym poziomie. Wielu z nas oczekuje postępów w komunikacji, a wypowiadamy przecież zaledwie kilkaset słów na tydzień, a może i na miesiąc. Jeśli chcesz się nauczyć mówić, musisz produkować jak najwięcej tekstu, albo na piśmie, albo w głowie, a najlepiej po prostu werbalnie. Gdybyśmy obok słowomierza postawili błędomierz, czyli licznik popełnianych przez ciebie błędów, zauważyłbyś, że one rosną proporcjonalnie. Im więcej prób, tym więcej błędów. Thomas Edison próbował blisko 10 tysięcy razy, zanim wynalazł żarówkę. Gdy w końcu mu się udało, powiedział: nie poniosłem porażki, po prostu odkryłem 10 tysięcy błędnych rozwiązań.
A więc nabijam swój licznik błędów. Mam już 500, 1000, 2000. Kiedy popełnię ich milion, będę mówić płynnie. Ufam swojemu nauczycielowi, bo wiem, że jeśli ze swojej strony utrzymam świetne nastawienie i będę cały czas próbować układać słowa w zdania, na pewno z jego pomocą nauczę się angielskiego. Planuję krótki wyjazd za granicę, żeby doświadczyć spotkań z obcokrajowcami i poczuć satysfakcję, że już coś umiem. Coraz łatwiej czerpać mi radość z nauki. Słyszę coraz mniej głosów podśmiewania, a coraz częściej ludzie zaczynają mi zazdrościć, a nawet podziwiać mój zapał. Słyszę komentarze, jak to możliwe, że tak ci się chce? To dobry znak. Wreszcie czuję, że umiem już swobodnie się komunikować. Popełniłam milion błędów, okej, i nadal je robię, ale teraz już się nimi cieszę. Na perfekcjonizm przyjdzie czas, kiedy dojdę do najwyższego poziomu. Jak już zamarzę o zostaniu profesorem anglistyki. Na razie wystarczy mi swobodna komunikacja, która daje przecież tak wiele satysfakcji. Od kiedy zaczęłam się uczyć, stałam się innym człowiekiem. Jestem dużo odważniejsza, bardziej pewna siebie. Mam nowe propozycje wyjazdów, nowe możliwości zawodowe. Moje życie uległo dużej przemianie. Jestem bardziej otwarta i optymistyczna. Słowo błąd przestało być dla mnie negatywne, bo wiem, że nie popełnia błędów tylko ten, kto nic nie robi.